Dzień dobry.
Dzień dobry, w czym mogę pomóc?
Ja do szefowej w sprawach zawodowych.
A, jasne, momencik. Kasiu! Kasiu, ktoś do ciebie w sprawie pracy!
Dzień dobry. Dzień dobry, Katarzyna Górka.
Jagoda Kretowicz, bardzo mi miło.
Również pani pewnie w sprawie pracy, tak?
No, można tak powiedzieć.
A to ma pani może jakiś CV?
Nie, ja w sprawie pracy dla pani.
Jak to dla mnie?
Pracuję w agencji reklamowej. To jest moja wizytówka, proszę bardzo.
Przepraszam panią bardzo, ale ja właśnie szukam kogoś do pracy.
<laughs> Nic nie szkodzi, naprawdę nic nie szkodzi. Znam panią z programów telewizyjnych, bardzo chętnie z panią ćwiczę.
Tak, to miło mi.
Nasza agencja reprezentuje firmę produkującą środki odchudzające. Właśnie wprowadzają na rynek nowy produkt i chcielibyśmy, żeby pani została twarzą naszej kampanii. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Cześć, Kasiu.
Cześć. Coś się stało?
Przychodzę w takiej delikatnej sprawie. Producent Apetlinii poinformował nas, że do firmy przychodzą dosyć nieprzychylne komentarze na twój temat. Znaczy, oczywiście zdarza się, że na forum produktu pojawiają się mniej pochlebne opinie, ale no te są wymierzone bezpośrednio w ciebie. Mówi ci coś nazwisko... Czekaj... Wioleta Krupa? Tutaj jest w umowie podpunkt, tu, gdzie zobowiązujesz się do dbania o wizerunek swój, firmy i produktu. W przeciwnym wypadku Apetlinia może dochodzić stosownego zadośćuczynienia. Przepraszam, że ci o tym mówię, ale wolałam cię uprzedzić. Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
To koniec. Jak napiszą o tym w gazetach, nie dość, że stracimy klientów, to jeszcze będę musiała zapłacić odszkodowania Petlini.
Zupełnie nie musisz nas przekonywać o swojej niewinności. Twój adwokat zrobił to aż nadto dobrze. No i materiały, które nam przesłał, mówią same za siebie. Liczę na dalszą współpracę.
Dzięki.
Do zobaczenia.
Cześć.
Do widzenia.
Do widzenia.